Koncept jest taki, że jest, odbywa się impreza, na której my po prostu pijemy alkohol. Znaczy nie, nie, nie whatever. Wczoraj piliśmy wodę, naprawdę. <laughs> I ta impreza się rozwija, natomiast pomyślałam sobie, że te wszystkie teledyski właśnie a propos imprez są takie, że, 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 że jest bal i że wszyscy są piękni i że te panie już po prostu są wstawione, ale one cały czas piękne i w ogóle make-up im się nie rozmazuje, bo przecież one są idealne. A w rzeczywistości tak nie jest. Znaczy nie wiem, na jakie ty imprezy chodzisz, w mojej rzeczywistości tak nie jest. No więc pomyślałam sobie, że to będzie fajne właśnie tak przełamać, pokazać, że, że tak naprawdę pod wpływem alkoholu yy, robią się z nas małe zwierzęta, no. Yy, I taka, taka puenta.
Fajna puenta, ale wyobrażam sobie, że ten teledysk będzie wyglądał y, naprawdę na poziomie światowym, tak jak poprzedni, a to wszystko dzieje się jednak w mieszkaniu.
Tu tak, gdzieś w mieszkaniu, bo, no bo tak, taka piosenka też yy, i zresztą gdzie tam na dwór zimno.
Ale powiedz mi, ile osób pracuje przy tym teledysku, bo ja tutaj widzę sporą świtę.
Dzisiaj to jest y, pikuś. Wczoraj to było, wczoraj się działo, naprawdę. Nie wiem, ilu było statystów, natomiast koło trzydziestu, może więcej. Yy, I nie, no w ogóle, naprawdę.
Dużo, dużo, ale yy, wiesz, zainteresowała mnie tutaj taka jedna rzecz, że jednak ty masz ostateczne zdanie w sprawie swojego wizerunku, tego jak wyglądasz w teledysku. Nie ma tak, że ty stoisz, ubierają cię, czeszą, a ty nie możesz nic powiedzieć.
No, to jest super. <laughs> Dlatego mam właśnie bardzo często jakieś takie obsuwy, ale faktycznie staram się, wolę yy, nie przespać trzech nocy i później to odchorować przez tydzień, ale żeby, bo to już idzie, to już idzie w świat, więc, więc żeby to było no idealne, perfekcyjne. Zresztą y, dziewczyny, z którymi współpracuję, które y, siostry Bui, e, też są perfekcjonistkami, więc wszystko musi być. Wczoraj jeszcze o tej piątej nad ranem e, była scena, gdzie musiałam się pomalować pomadką i po prostu dwie godziny czasu tą pomadką. Ja już myślałam, że zejdę stamtąd, ale no, ale trzeba było.
No dzisiaj kwestia fryzury trwała ile?
Dwie godziny? No, no ja wiem, wiem, wiem.
A powiedz mi, bo mówisz, że pójdzie w świat, masz nadzieję, że to pójdzie dalej w świat? Są jakieś plany?
No, mówiąc w świat, mam na myśli, że pójdzie w YouTube i, i może się rozejdzie. Myślę, że ta piosenka ma też taki potencjał, um, ale to zobaczymy. Świat, świat to też Polska.
Mhm. A chciałabyś światowej takiej kariery, wiesz, wielkiej.
No, chciałabym. Znaczy, to, to, to jest kwestia, nie, to nie jest kwestia tego, czy ja chcę, czy nie chcę. To, yy, to nie zależy ode mnie. Ja już to mówiłam to sto razy, że to ja mogę jedynie, ja właśnie to, co mogę zrobić, to, to faktycznie przez te dwa dni wycisnąć z siebie wszystko i w studio będąc też jakby zaśpiewać najlepiej i skomponować jakiś utwór najlepiej, a później to, co się dzieje, to naprawdę jest poza moją, po, poza moim zasięgiem.